Nie patrz w kamerę.
Witam serdecznie w czwartym odcinku programu Liga po godzinach. Dziś naszym bohaterem będzie drużyna Kruczków. W związku z tym z nami w studiu dzisiaj kapitan drużyny Szymon Kopeć oraz Piotr Krawczyk, a także stale i niezmiennie nasz ekspert Adam Konik. Ale zanim przejdziemy do bohatera dzisiejszego odcinka, zobaczmy, co działo się na boisku w hali Oławka w minioną sobotę. Za nami szósta kolejka, można powiedzieć swego rodzaju półmetek. I po raz kolejny drużyna Antoni Wostok nie straciła punktu. Kto może ich zatrzymać, Adam?
Patrząc na mecze, które zostały do rozegrania drużynie Antoni Wostok, to myślę, że jedynie w ostatnim ich meczu mogą stracić punkty z drużyną D A Wawrzyny.
No, pod warunkiem, że Wawrzyny zagrają
Tak, no jeżeli Wawrzyny zagrają to, co potrafią i, i będzie im się chciało, tak?
w pełnym składzie, okej. Okay. Kolejny ciekawy mecz, który za nami, to spotkanie nadodrzańskich Byków z Old Blue Angels. Old Blue Angels coraz śmielej poczynają sobie w lidze. Panowie, co powiecie?
Znaczy wyrównane chyba można było się spodziewać, bo Old Blue Angels stara, stara dobra ekipa, która e, zawsze jest jednym z faworytów. A Młode Byki, no graliśmy już z nimi, mimo wyniku cztery jeden sprawili nam dużo problemów, więc, e, więc na pewno też dobra drużyna i ten wynik tutaj sześć sześć nie jest, myślę, jakimś dużym zaskoczeniem. Może tym bardziej tyle, że tyle bramek wpadło aż.
A to dobrze dla publiczności, dla widowiska też.
Tak, no jeden.
Okej, kolejne spotkanie, na które warto zwrócić uwagę, to zwycięstwo drużyny Redemptora w spotkaniu z Gramy dla Zabawy, które pozwoliło im przesunąć się w tabeli o kilka pozycji.
No, no na pewno Redemptor w końcu pokazał to, co potrafi, zagrał bardzo dobrze ofensywnie, w defensywie też yy, bramkarz Drążek Paweł, tak? Zagrał rewelacyjnie, dlatego wynik trzy cztery, no te trzy punkty dopisane do, do swojego dorobku dały im awans aż o cztery oczka. Także no fajnie, fajnie, że coś zaczyna się dziać na dole tabeli.
To jest, Redemptor to taka drużyna, który, po której ciężko się spodziewać czegokolwiek, bo oni mają kolejkę, że grają naprawdę super i notują wyniki, których nikt się nie spodziewa. Potem jest kolejka takiej, powiedzmy, przestoju.
Tak, tak, tak. No nie wiem, od czego to zależy, bo no, chłopaki tak kilka razy nawet się spotykaliśmy poza ligą, grają bardzo dobrze, może za bardzo są zmotywowani i bardzo chcą i dlatego im nie wychodzi. Tak jak na przykład Szymonowi w ostatnim meczu.
No tak.
Okej, skoro, skoro o drużynie Kruczków już tutaj przechodzimy, to w takim razie najpierw pierw zobaczmy materiał przygotowany przez Sebastiana.
Rozmawialiśmy o tym, nie?
Tomek, dzisiejsze wysokie zwycięstwo wskazuje na łatwą wygraną, ale nie było łatwo o trzy punkty.
Czy zawsze mecze z Kruczkami są ciężkie? Nastawialiśmy się na ten mecz, że no, po prostu musimy powalczyć. Przed każdym meczem z Kruczkami mamy zadania taktyczne. Po prostu trzeba przykryć Szymona Kopcia. No i nam się udało, strzelił nam tylko jedną bramkę. No a poza tym, no to przed każdym meczem z tą drużyną wiemy, że musimy zagrać po prostu jeden z lepszych meczów w sezonie, gdyż mecze po prostu są ciężkie z nimi.
Wspomniałeś o Szymonie, bardzo skutecznie strzelił w zespole Kruczków, ale czy również in, ktoś inny bądź jakieś inne elementy gry sprawiały Wam trudność w dzisiejszym spotkaniu?
Czy obrońca Grzegorz Pauszt, znamy go z rozgrywek Piłki Plus. Jest to jeden z najlepszych tam obrońców, no tutaj też nam sprawiał problemy. Dlatego wybraliśmy go najlepszym zawodnikiem, ponieważ no, najwięcej nam krwi napsuł. No a poza tym no, zawsze Kruczki miały ten plus, że Ślimak, ich jeden z lepszych bramkarzy, myślę, że jak, jak nie najlepszy w tej lidze. No ale dzisiaj mieliśmy szczęście, bo po prostu nie było.
W ubiegłym tygodniu demonstracja siły zespołu Kruczków, przypomnę, wynik z Mustangami dwanaście jeden robi wrażenie. Czy zrobił również na Was?
Czy oglądaliśmy ten mecz? Chyba Mustangi nie miały bramkarza. No wiadomo, że na takiej hali bez bramkarza się ciężko gra. Aczkolwiek nie przypadkiem strzela się dwanaście bramek. No i wiedzieliśmy, że po prostu ta drużyna jest bardzo mocna.
Dzisiejszy mecz miał szczególne znaczenie, ponieważ broniliście pozycji lidera.
Do meczu z Kruczkami podeszliśmy bardzo zmotywowani, ponieważ mieliśmy świadomość to, że jeżeli przegramy, to możemy stracić miejsce lidera. No a zwycięstwo no, przybliży nas znacznie do tytułu mistrza rundy pierwszej.
W ostatniej kolejce spotkanie z Wostokiem, przegrana niestety. Czy na tego rywala przygotowujecie się jakoś specjalnie, czy macie jakieś założenia taktyczne?
Z, z Wostokiem zawsze trzeba się przygotować, no, bo to jest jedna chyba z najlepszych drużyn. Obecnie myślę, że najlepsza, no, wyniki tak przynajmniej pokazują. A zawsze są ciężkie mecze, nie wiem czy tam, nie pamiętam statystyk, ale chyba mamy głównie z nimi remisy, więc ten mecz zawsze z nimi był tak no, wyrównany. A złą taktykę trochę przyjęliśmy po pierwszej bramce zdobytej, my pierwsi zdobyliśmy bramkę, na początku mocno zaatakowaliśmy, powinniśmy się cofnąć, a chcieliśmy jeszcze strzelić kolejną bramkę i skończyło się tak, że straciliśmy sami, a już przegrywając Wostok się bardzo dobrze ustawił i no bo oni lepiej to taktycznie rozegrali po prostu, tak mi się wydaje.
A Piotrek, czy przed tym meczem spotykaliście się gdzieś, żeby przyjąć jakieś założenia, jakieś ustalenia? Spotkanie?
Nie no, do każdego meczu pod, próbujemy podchodzić tak samo, tak? No wiadomo, że tu nie ma jakby słabych drużyn, nikt się nie położy, tak? Więc zawsze trzeba, trzeba być na maksa skoncentrowanym, żeby, żeby wygrać.
Jasne.
No nie udało się niestety.
No, dla mnie ciekawością jest, jak wy wybieracie ten pierwszy skład. Bo no okej, jak przychodzi tam was czwórka czy piątka, przychodzi czwórka czy piątka, to nie ma problemu, nie?
W zależności kto będzie. <laughs>
Ale jak już jest to powiedzmy cięższy mecz, mobilizujecie się, przychodzi szóstka, nawet siódemka się zdarza. Co u was to jest, no, wielki wyczyn.
Rzadkość.
I no, to raczej wszyscy są równorzędni, no, są, bramkarz jest stały zawsze, to, to się nie zmienia. Są osoby, które grają w defensywie, są osoby w ofensywie, ale, ale tak naprawdę no to czy ty, Szymon, zagrasz z przodu, czy z tyłu, to dla ciebie jedno i chyba grasz, grasz równo, nie? Jak, jak to, jak to u was jest?
Znaczy generalnie zmieniamy się zawsze co, co, co jakiś tam określony czas. Nie ma tak, że jest pierwszy skład i ktoś powiedzmy rezerwowy, tylko zmieniamy się co ustalone tam powiedzmy trzy minuty, tak żeby każdy grał równą ilość.
i, i miał taką samą szansę wpłynąć na wynik meczu.
Tak, wiadomo, że to no,
A już na boisku na przykład są podziały, że ktoś bardziej jest, powiedzmy, ofensywny, a ktoś defensywny, ale raczej gramy tyle samo czasu każdy, kto, kto, kto przyjdzie na mecz.
tak, no bo no, gramy głównie dla, dla zabawy, żeby się poruszać, wiadomo, prawda, więc no, chodzi o to, żeby to mniej więcej w miarę było, w miarę było wyrównane. No, a to, że tam ktoś jest bardziej poziomny od Szymona, to ja bym go tu nie cofnął na przykład. Nie? <laughs> Absolutnie, no jakiś tam podział musi być, tak, no ale no to nie ma to większego znaczenia, czy nie wiem, czy ja wejdę w pierwszym, czy Szymon usiądzie na ławce. Wiadomo, że i tak wejdzie, tak, swoje i tak nastrzela, także.
Zakończyliśmy rozgrywki ligowe w dwa tysiące trzynastym roku, przed nami jeszcze puchar. W sumie chyba najwięcej drużyn jak do tej pory, bo osiemnaście się zgłosiło. Gramy systemem grupowym, potem ćwierćfinały, półfinały, finały. Jak się widzicie? Myślicie, że w roli faworyta, czy...
Może faworyta nie, no ale no rok temu skoro wygraliśmy, to wyda-, wypadałoby teraz powalczyć przynajmniej. O to samo, tak?
No z tego co tam pamiętam, to chyba jednej drużynie bodajże udało się wygrać i, li-, i puchar, i ligę. Myślicie, że Antoni Wostok, który tak dobrze sobie radzi w lidze, da radę pokonać wszystkich rywali?
Na pewno mają szansę na to, ale jest parę drużyn, które na pewno się postawi, a jednak turniej a liga to jest zupełnie, zupełnie co innego, tak? W turnieju te siły trzeba gdzieś tam rozłożyć. A z tego co widziałem, to Wostok wystawił dwie drużyny. Nie wiem, czy mają aż tak szeroką kadrę, bo, bo jednak te siły trzeba oszczędzać na ogół w turniejach. No ale też są wybiegani, bo grają w innych ligach, także pewnie dadzą sobie radę. No my zrobimy wszystko, żeby co, co możemy, żeby to im uniemożliwić wygranie tego pucharu.
Tak. Jesteśmy bogatsi o doświadczenie, także myślę, że to zaprocentuje teraz.
Okej, i ostatnie pytanie, Szymon, celujesz w Króla Strzelców? Myślisz o tym?
No na razie celuję w bramkę, a czy, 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 czy król strzelców pójdzie za tym, to zobaczymy. Nie skupiam się nad tym. E, gramy, żeby strzelać bramki, tak, żeby się bawić, a, a jak będzie król strzelców, to też będzie fajnie.
Okej, super. Panowie, dzięki, że zechcieliście przyjść do nas do studia. Wam wszystkim dziękujemy, że zechcieliście obejrzeć kolejny odcinek naszego programu.
To my dziękujemy.
Zapraszamy za tydzień. Odwiedzajcie naszą stronę w w w kropka młode nogi kropka p l, na której możecie znaleźć skróty ze wszystkich spotkań, opisy, bramki strzelców. Do zobaczenia.